Polska niepodległa jest bardzo niebezpieczna dla Rosji Sowieckiej. Stanowi zło, które jednakże w obecnych czasach ma również swoje dobre strony, ponieważ dopóki istnieje, i tu znów spojrzenie wroga, nie nasze, możemy spokojnie liczyć na Niemcy, gdyż Niemcy nienawidzą Polski i w każdej chwili będą z nami współpracować. A Tuchaczewski, późniejszy marszałek Związku Radzieckiego, wypowiedział słowa, hasło po trupie Polski do rewolucji ogólnoświatowej.
Zanim przejdziemy do wykładu księdza profesora Waldemara Chrostowskiego, trzeba jeszcze krótko podać definicję antypolonizmu, którą ksiądz Chrostowski się posługuje. Będzie ona kluczowa, aby zrozumieć dalszy wykład. I brzmi ona tak. Antypolonizm to nastawienie, a więc coś bardziej wewnętrznego, oraz działania, a więc coś, co bardziej widać i co jest sprawdzalne, o charakterze rasistowskim i szowinistycznym, o antypolskiej proweniencji i celach skierowanych przeciwko polskiej racji stanu oraz dobremu imieniu Polski i Polaków. W skrajnych odmianach jako przejawy wrogości obróconej przeciwko istnieniu i, su- i suwerenności państwa polskiego oraz tożsamości narodowo-kulturowej Polaków, posługujące się bardzo często kłamstwami i insynuacjami jako tworzywem tychże polskich stereotypów i uprzedzeń. Tę definicję trzeba mieć w tyle głowy, a teraz posłuchamy księdza profesora Chrostowskiego, który powie o czterech źródłach antypolonizmu.
Więc nie tyle zajmijmy się samą zbrodnią, co kłamstwem katyńskim, kłamstwem, które za tą zbrodnią poszło. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że o ile kłamstwo oświęcimskie, traktowane jako przejaw antysemityzmu, jest ścigane z urzędu, o ile wiem także w Polsce, o tyle kłamstwo katyńskie jako przejaw antypolonizmu jest zupełnie bezkarne. Czyli na temat Katynia można w gruncie rzeczy pisać i mówić, co się chce, a jeszcze lepiej nie pisać i nie mówić wcale. Otóż to kłamstwo katyńskie dotyczy najpierw perspektywy wewnętrznej, można by powiedzieć wewnątrzpolskiej. Nie sposób nie zadać pytania, gdzie się podzieli propagandziści, autorzy publikacji podręczników szkolnych, nauczyciele, dziennikarze, którzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nie zdobyli się na mówienie prawdy o Katyniu, ani nie mieli na to żadnej ochoty. Natomiast po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nie zostali w żaden sposób zdemaskowani, ani zmuszeni do rozliczenia się z katyńskiego kłamstwa.
W gruncie rzeczy ta sytuacja jest tak bardzo bolesna, że, że do dzisiaj rzuca cień na społeczną polską świadomość i polskie rozeznanie na temat Katynia. I drugi element tej samej prawdy, mianowicie jeżeli w Polsce do osiemdziesiątego dziewiątego roku nie można było mówić i pisać prawdy o Katyniu, a także w krajach ościennych, to jak ta sprawa wyglądała w tak zwanym wolnym świecie? Tam przecież nie można powiedzieć, że byli w jakikolwiek sposób ograniczeni tymi e, ograniczeniami, które nas dotyczyły. Tymczasem względy polityczne usunęły w cień prawdę, a ofiarami tego kłamstwa katyńskiego, które często przybierało postać zwyczajnego milczenia o tej zbrodni, stali się Polacy i Polska. Rodzi się, nasuwa się pytanie, czy i na ile w tego rodzaju strategii można rozpoznać przejawy wyraźnego czy ukrywanego antypolonizmu. Otóż prawda o naszej historii, o tym dramacie w naszej historii wydawała się niepotrzebna, a nawet niewygodna, a nawet szkodliwa dla stosunków państw zachodnich, także Stanów Zjednoczonych i Kanady ze Związkiem Radzieckim. Polacy wobec tego w tym milczeniu, w tej atmosferze milczenia byli traktowani jak swoisty wrzód Europy, który uniemożliwia pokojowe zbliżenie i pokojową współpracę. W tym kontekście trzeba też postawić pytanie również bardzo ważne. Myślę, że ono teraz będzie wracało z mocną siłą. Kto jest odpowiedzialny za zbrodnię katyńską? Nie chodzi tylko o personalną odpowiedzialność, ale chodzi o coś bardziej ogólnego. Mianowicie, czy Rosjanie, czy można przeprowadzić znak równości Rosja i Związek Radziecki? Otóż taki znak równości przeprowadza się w Polsce, ale Rosjanie uważają go za niezwykle krzywdzący. Dlatego, że bardzo wielu z nich postrzega, chociaż potem wychowywani w tej rzeczywistości, ale postrzega rzeczywistość komunizmu na terenie Rosji narzuconą tak samo jak gdzie indziej. W latach oblicza się, że w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, chyba te szacunki są prawdziwe, założyło życiem tę rewolucję bolszewicką, przypłaciło życiem około dziesięć milionów Rosjan. Ten terror trwał także później, więc Jakiej proweniencji? Jaka jest geneza, jaka jest natura tego antypolonizmu, antypolskości, który znalazł wyraz w zbrodni katyńskiej? Czy jest to zbrodnia o proweniencji rosyjskiej, czy jest to zbrodnia o proweniencji komunistycznej? Tutaj wiem, że może się rozpętać bardzo gorąca dyskusja i debata, być może jest bardzo potrzebna, ale zwróćmy uwagę na to, że Polacy i Rosjanie byli ze sobą w cudzysłowie oswojeni w dobrym i w złym tego słowa znaczeniu od wieków, a zwłaszcza także w okresie zaborów. I że w okresie zaborów polityka rosyjska jednak nie posuwała się, chociaż bywała czasami bardzo dotkliwa, represyjna i odwetowa, nie posuwała się do ludobójstwa takiego jak to, które znalazło wyraz w Katyniu. Natomiast później, już w Związku Radzieckim, władcy Kremla zohydzali Polskę i Polaków, uciekając od odpowiedzialności i oskarżając także przy sposobności wzmianek o tej zbrodni Polaków o faszyzm, nacjonalizm i antysemityzm. Trzeci e, przykład to sprawa lojalności mniejszości narodowych.
Jeżeli interesują Was wykłady księdza profesora Chrostowskiego, to zachęcamy, abyście się zapoznali z naszym miesięcznikiem Wpis, czyli Wiara, Patriotyzm i Sztuka. Publikują w nim największe autorytety prawej strony, czyli profesor Andrzej Nowak, profesor Wojciech Roszkowski, profesor Grzegorz Kucharczyk czy profesor Jan Żaryn. W niezwykle atrakcyjnej szacie graficznej przekazujemy Wam głębokie treści, historyczne analizy, ciekawe wywiady i omówienie bieżącej sytuacji politycznej oraz w Kościele. Na stronie biały kruk kropka p l łamane przez wpis możecie się teraz zapisać na zupełnie darmową trzymiesięczną wersję próbną prenumeraty.
Ja chciałbym zachęcić Państwa do spojrzenia na ten problem oczami naszych wrogów. Otóż na krótko przed wybuchem drugiej wojny światowej trwały bardzo intensywne konsultacje przedstawicieli Stolicy Apostolskiej z przedstawicielami, z urzędnikami trzeciej Rzeszy. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Orsenigo, nuncjusz Stolicy Apostolskiej w Berlinie, odbył godzinną rozmowę z Joachimem von Ribbentropem, ministrem spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy. Nuncjusz próbował odwlec swojego rozmówcę od zamiaru ataku na Polskę, który w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był już wyraźnie widoczny. Zachowało się sprawozdanie, które nuncjusz Orsenigo skierował, adresował do Watykanu i w tym sprawozdaniu przytoczył słowa Ribbentropa.
który oświadczył, że w starciu z Niemcami Polska nie ma żadnych szans. Dlaczego? I teraz spojrzenie na nas oczami naszych wrogów. Cytat. Od liczby trzydziestu czterech milionów mieszkańców kraju należy odjąć osiem milionów Ukraińców, którzy nie kiwną palcem, by wspomagać Polskę, oraz cztery miliony Żydów, wspomniał bez uściślenia liczbowego o znacznych mniejszościach niemieckiej i rosyjskiej. Ostatecznie widział osiemnaście milionów Polaków skłonnych do walki. W razie wojny z narodem jak nasz, osiemdziesięciopięciomilionowym, to nadal słowa Ribbentropa, uzbrojonym po zęby, Polsce przypadnie niewiele dni walki. Zostanie unicestwiona błyskawicznie, zaatakowana równocześnie z dziesięciu stron. Koniec cytatu. Otóż zwróćmy uwagę, że w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Ribbentrop wyraźnie daje do zrozumienia, że ówczesne mniejszości narodowe w Rzeczypospolitej będą wobec państwa polskiego nielojalne. Pytanie oczywiście, czy słowa Ribbentropa nie sprawdziły się, dramatycznie się nie sprawdziły. Rzecz jasna, że Ribbentrop tutaj okazał się, okazał się no, niestety prorokiem tego, co najgorsze. Oczywiście, że można zadać pytanie, dlaczego tak się stało, dlaczego te mniejszości narodowe były nielojalne. Spojrzenie tych mniejszości będzie zapewne inne niż spojrzenie Polaków, a wszystko to pewnie jest ugruntowane w okresie zaborów i w zasadzie zaborców, która była forsowana przez cały czas divide et impera, dziel i rządź. Raz jeszcze wróćmy do tej, do tej rozmowy nuncjusza z Ribbentropem. Otóż nuncjusz w sprawozdaniu powiada, że zapytał Ribbentropa o ewentualność wojny europejskiej. Ribbentrop odpowiedział tak, cytat: z Rosją różni nas tylko bolszewizm, to znaczy nie zgadzamy się na jej przewrotną propagandę za rewolucją światową, przeciwko której mamy pakt antykominternowski. Układ między Niemcami i Japonią to był właśnie ten pakt antykominternowski w celu połączenia sił w walce o panowanie nad światem. Ale, kontynuował Ribbentrop, jeśli Rosja odstąpi od tej propagandy, nic nie stanie na przeszkodzie w zbliżeniu między nami. To był maj trzydziesty dziewiąty. To zbliżenie dokonało się, jak doskonale wiemy, trzy miesiące później, kiedy został zawarty antypolski pakt Ribbentrop-Mołotow.
Widać tu też logikę, w której ładunek antypolonizmu jest przeogromny. I to właśnie w tym kontekście trzeba umiejscowić postawę mniejszości narodowych wobec agresji najpierw hitlerowskiej pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a następnie stalinowskiej siedemnastego września oraz ich nastawienie i działania, nawet dywersyjne, w okresie od września trzydziestego dziewiątego do czerwca czterdziestego pierwszego roku, kiedy to wczorajsi sojusznicy Hitler i Stalin pokłócili się, gdy Hitler uderzył na Związek Sowiecki. Oczywiście wszystkie te sprawy były później bardzo zakłamane, ale postawy, postawa mniejszości narodowych nie pozostawała bez wpływu na stosunek Polaków, na patrzenie Polaków na to, co później Niemcy, a także Związek Radziecki, czego dopuszczali się wobec Żydów. Także na patrzenie, na, na stosunek Polaków w okresie, w okresie Holokaustu. Z tym, że i ta strona, jak doskonale wiemy, jest bardzo silnie zakłamana i obrócona przeciwko Polsce. Bodaj najbardziej wymowne przykłady, cytowane pierwsze z rzędu, tu moglibyśmy cytować długo, to Malowany ptak Jerzego Kosińskiego. A już po wojnie, kiedy zaczęto pisać tę historię drugiej wojny światowej, mamy takie przykłady jak Ostatni etap, film Wandy Jakubowskiej, o którym Maria Dąbrowska napisała w dziennikach pod datą trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, napisała tak: film jest sfałszowany. Wszystko, co w obozie jest sympatyczne, to Rosjanki i Żydówki, oczywiście komunistki. Wszystko, co w obozie zdeprawowane i łajdackie, to Polki. Koniec cytatu. Inny przykład to Ulica Graniczna Aleksandra Forda, kolejny film, prawda? Tutaj intelektualiści w służbie, w służbie tego nowego ustroju. Intelektualiści, których nazywano nawet targowicą inteligencką. Oceniając tę ulicę Graniczną w swoich dziennikach pod datą szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego Maria Dąbrowska napisała tak, cytat: Cała strona polska jest rażąco wypaczona, gdyż robiona jest z niechęcią, zaledwie powściąganą. Ten film, zwłaszcza jako przedsięwzięcie państwowe, jest skandalem, stanowi zamaskowaną propagandę antypolską. Właściwie mój czas się kończy. Zwróciłem uwagę na trzy przykłady. Dwa, które jeszcze są przygotowane, pewnie znajdą się w tekście. Te dwa to geneza i natura komunizmu, który z samej swojej istoty i z samej swojej natury był niesłychanie antypolski. Ja tylko zacytuję Zacytuję słowa Bolesława Prusa z jego kroniki tygodniowej, szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewiąty rok, a więc jeszcze na długo przed rewolucją bolszewicką. Ileż to razy wobec Polaków i Rosjan, napisał Prus, socjaliści żydowscy czy nacjonaliści wykrzykiwali, że Polska jest trupem gnijącym, a Polacy rasą znikczemniałą. Dlatego, to cytat z Prusa, dlatego kilka lat później, w okresie pierwszej wojny światowej, gdy Paderewski podróżuje po Stanach Zjednoczonych i szuka tam sprzymierzeńców dla idei, dla koncepcji niepodległej, suwerennej Polski, spotyka się z bardzo silnym oporem, a opór ten pochodził głównie od Żydów wywodzących się z Niemiec, którzy ten, to antypolskie czy antywschodnie nastawienie w sobie niesie. Może jeszcze w ramach tego samego rozważania genezy i natury komunizmu i jego antypolskiej, antypolskiego nastawienia słowa Lenina. Cytat. Polska niepodległa jest bardzo niebezpieczna dla Rosji Sowieckiej. Stanowi zło, które jednakże w obecnych czasach ma również swoje dobre strony, ponieważ dopóki istnieje, i tu znów spojrzenie wroga, nie nasze, możemy spokojnie liczyć na Niemcy, gdyż Niemcy nienawidzą Polski i w każdej chwili będą z nami współpracować. A Tuchaczewski, późniejszy marszałek Związku Radzieckiego, wypowiedział słowa, hasło po trupie Polski do rewolucji ogólnoświatowej. I na sam koniec jeszcze geneza i natura narodowego socjalizmu. Często używamy pojęcia nazizm, które nie do końca jest jasne i zrozumiałe. Otóż nacjonalsocjalizmus, narodowy socjalizm, bo i pytanie, jaka jest proweniencja narodowego socjalizmu, czy to jest ruch lewicowy, czy prawicowy, czy socjalizm może być prawicowy. Otóż zasady tego narodowego socjalizmu wyrastały z protestanckiej koncepcji predestynacji i zostały wyrażone w Mein Kampf opublikowanym w Monachium tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do dwadzieścia siedem. W gruncie rzeczy w Mein Kampf sformułowany został program Lebensraum, niemieckiej przestrzeni życiowej, której ofiarą miała być Polska. Hitler pisał tak na kilkanaście lat przed wojną, cytat: Wracamy tam, skąd odeszliśmy sześćset lat temu. Kładziemy kres odwiecznemu niemieckiemu parciu na południe i zachód Europy i zwracamy oczy na wschód. Kiedy jednak mówimy dzisiaj o nowych obszarach w Europie, musimy mieć zasadniczo na myśli Rosję i podporządkowane jej państwa graniczne. Samo przeznaczenie zdaje się wskazywać nam tę drogę. Polaków traktowano, Polaków, zresztą Białorusinów i Rosjan również, traktowali Niemcy jako podludzi. Rüdiger von Reichert, Dzieląc się swoimi wspomnieniami z dziennikarzem brytyjskim nazwiskiem Rees, otóż tak wspominał, bo był, brał udział w agresji na Związek Radziecki. Widzieliśmy ludzi, którzy byli od nas gorsi w kategoriach poziomu cywilizacyjnego, zdolności duchowych i umysłowych. Hitler uważał Słowian za, cytat, niższą rasę, mnożącą się jak robactwo. Dlatego na kilka dni przed wojną powiedział do żołnierzy, że, cytat, musicie wyrzucić ze swoich serc wszelkie współczucie, działać brutalnie. Nie trzeba dowodzić, że słowa Hitlera zostały wcielone w życie. I jeszcze jeden cytat, który dowodzi owego skrajnego antypolonizmu typowego, specyficznego dla narodowego socjalizmu. Otto Thierack, minister sprawiedliwości trzeciej Rzeszy, powiedział tak. Musimy uwolnić naród niemiecki od Polaków, Rosjan, Żydów i Cyganów. Otóż ten silny sprzeciw wobec Polski i Polaków miał także podglebie antychrześcijańskie, antykatolickie. W ostatnich miesiącach dużo się mówiło na temat napisu Arbeit macht frei. Otóż Arbeit macht frei to nic innego jak narodowo-socjalistyczna przeróbka Ewangelii Świętego Jana, rozdział osiem, werset trzydzieści dwa. Tam jest: prawda was wyzwoli. Wahrheit macht frei w tłumaczeniu protestanckim. Natomiast Hitler zaproponował Arbeit macht frei. Prawda została zamieniona na pracę. Otóż y, y, znaczy to, że tym podłożem, tym źródłem, tym filarem owego nastawienia, które znalazło wyraz najpierw w obozach koncentracyjnych, potem w obozach pracy przymusowej, wreszcie w obozach śmierci, no właśnie było nastawienie antychrześcijańskie, szczególnie antykatolickie. O tym też trzeba koniecznie pamiętać. Oczywiście to, co mówię, te wybierane cytaty, te przykłady, to jest zaledwie materiał do ogólniejszej refleksji. Potwierdza się to, co powiedziałem na samym początku. Racjonalizacja tego wszystkiego jest straszliwie trudna, bo rozum w tym wszystkim odgrywał najmniejszą rolę. Dziękuję bardzo.
W dalszej części wykładu, którą niestety już tutaj nie mamy, dlatego ją streszczę, ksiądz profesor Chrostowski mówi o tym, że historia i myślenie historyczne są kształtowane przez dwie perspektywy. Przez fakty oraz przez wartości, które wpływają na selekcję i interpretację tych faktów. Ale najważniejsze, podkreśla ksiądz profesor Chrostowski, Że te wartości muszą być podporządkowane dążeniu do prawdy jako wspólnej płaszczyzny porozumienia. Bez prawdy nie może być nauki. Ale takie podejście, zwłaszcza w przypadku antypolonizmu, jest bardzo trudne, ponieważ jest to temat, gdzie się mieszają racjonalne analizy z emocjami i stereotypami. Jako konkretny przykład historyczny takiego właśnie podejścia ksiądz profesor Chrostowski podaje wydarzenia z marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku i konsekwencje tego marca, w tym tak zwana emigracja marcowa. Nierzadko ona jest przedstawiana jako konflikt polsko-żydowski, ale w rzeczywistości była wynikiem wewnętrznych rozgrywek w partii komunistycznej. W historiografii, zwłaszcza tej poprawnie politycznie, różne fakty często bywają pomijane, ale ksiądz profesor Chrostowski przypomina, że wśród emigrantów byli między innymi członkowie aparatu partyjnego czy bezpieki, którzy po wyjeździe stali się krytykami Polski, przedstawiając się jako ofiary antysemityzmu. I osoby te nierzadko kontynuowały swoją działalność propagandową na Zachodzie, tym samym budowały fałszywy obraz Polaków jako faszystów i antysemitów. No i jak wiemy, ten obraz rzutuje do dziś. Równocześnie, mówi ksiądz profesor Chrostowski, niewiele uwagi poświęca się losom tych Żydów, którzy wyjechali pod presją własnych środowisk, albo Polakom, którzy z Solidarności wyjechali ze swoimi żydowskimi współmałżonkami. Losy tych osób, ich trudności na emigracji i poczucie wyobcowania pozostają w dużej mierze niedopowiedziane, mimo że stanowią ważny element szerszej narracji o marcowej emigracji i jej następstwach. I właśnie ten przykład marca sześćdziesiątego ósmego roku ksiądz profesor Chrostowski przywołuje w refleksji nad antypolonizmem, aby pokazać, że konieczne jest uwzględnienie, uwzględnienie zarówno emocji, jak i faktów, ale przede wszystkim należy dążyć do prawdy, która jest wolna od stereotypów i uproszczeń. Jeżeli interesują Was wykłady księdza profesora Chrostowskiego, to zachęcamy, abyście się zapoznali z naszym miesięcznikiem Wpis, czyli Wiara, Patriotyzm i Sztuka. Publikują w nim największe autorytety prawej strony, czyli profesor Andrzej Nowak, profesor Wojciech Roszkowski, profesor Grzegorz Kucharczyk czy profesor Jan Żaryn. W niezwykle atrakcyjnej szacie graficznej przekazujemy Wam głębokie treści, historyczne analizy, ciekawe wywiady i omówienie bieżącej sytuacji politycznej oraz w Kościele. Na stronie biały kruk kropka p l łamane przez wpis możecie się teraz zapisać na zupełnie darmową trzymiesięczną wersję próbną prenumeraty.